Nie ma na co czekać, wchodzimy do tyłu. Sam za sobą. No i tu, tak jak myślałem, fajnie, że mamy okno dachowe, szklany dach. Eee, otwierany chyba, zresztą zaraz to sprawdzimy, ale wydaje się, że tak, bo są mechanizmy tak otwierane. I już mamy problem. Niestety, ja się tutaj z tyłu musiałbym jakoś tak usiąść, a jeżeli tak usiądę, to się nie mieszczę znowu tutaj z nogami. Do środka jakoś, no, musiałbym się bardzo poskładać i wtedy się tu jakoś mieszczę, że mógłbym jechać. Ale z tyłu, przez to, że głowa jest praktycznie tutaj na słupku, jest dosyć, chyba w trasie byłoby mi średnio przyjemne z uwagi na jakieś odczucia klaustrofobiczne. Takie trochę tutaj są. Dach wycięty z tyłu, żeby było więcej przestrzeni. Lampki LEDowe, klamki odwrócone. Na początku się do tego nie mogłem przyzwyczaić, ale z biegiem czasu. Z tyłu drzwi się fajnie z takim dobrej jakości odgłosem kojarzą podczas zamykania. Z przodu jest dziwna przypadłość, bo zazwyczaj muszę dwa albo trzy razy drzwi zamykać, bo za każdym razem za lekko je zamykam. Z tyłu tego problemu nie ma. Średniej jakości tworzywo jak na Audi, no takie coś jak w Karoku chyba ostatnio było, czyli bez szału. To już przy, widzę przyniszczył, ale to nieważne. Fajnie oświetlenie, podświetlenie LEDowe zrobione. Bardzo masywna klamka. Niewyścielane kieszenie. Tutaj ten, tu jest przyjemna skóra, a tu jest wszędzie zwykły szorstki plastik. Podłokietnik mięciutki, przyjemny. O, fajnie zrobione uchwyty na napoje. Czy są regulowane jakoś? Chyba nie. Czyżby nie było otworu do przewożenia długich przedmiotów? Albo z bagażnika się to może otwiera, zobaczymy. Z bagażnika być może. Długie siedzisko, kanapa regulowana. Niestety tutaj już za bardzo do przodu nie mogę sobie jej przesunąć. Prawa strona. Zobaczmy, jak szeroki jest to zakres regulacji. A, musiałbym się przesiąść, to się przesiądę. O, już jestem. O, dosyć znaczne. Z piętnaście centymetrów stawiam. Można powiększyć przestrzeń bagażową albo zadbać o przestrzeń na nogi. Oparcia nie są, chyba nie są regulowane. Albo zaraz to sprawdzimy. Oparcie jest regulowane. Także fajnie, że jest takie udogodnienie. Tak wygląda kabina. Jak zerkniemy z tyłu. No, ja mam problem z tyłu z miejscem na głowę, z miejscem na nogi. Chyba szału też jakiegoś wielkiego nie ma. Ojej, dobra. Ale jak siądę, tak powiem, no na nogi mam Tak, dwa palce. W Karoku były trzy na luzie, tutaj dwa. No ale nad głową jest problem nad głową. Przejdźmy do przodu. Z przodu już jest bardzo przyjemnie. Nie jest to super miękki, miękkie tworzywo, takie dosyć twarde jak na Audi wręcz bym powiedział. Tu bez szału, w Karoku jest lepiej, który teraz testowałem. Nie, nie boję się tych słów używać. Trudno, najwyżej już Audi nigdy więcej nie dostanę. Podświetlenie ambientowe. Ta klamka fajna jest, taka ciekawa, inna. Może się już przyzwyczaiłem, że trzeba mocniej, po prostu mocniej zamykać te drzwi. Bardzo przyjemny materiał tutaj. Super to jest zrobione. Mięciutko, przyjemnie. Tu czuć klasę, że to jest Audi. Wszystko stabilne, takie pewne. Nowe zegary wirtualne. Jakaś tam różnica jest, ale same zegary, niewielka w sumie taka jakaś przepaść jakościowa poprzez, wobec tych poprzednich. Jedne i drugie mi się podobają i, i nie widzę jakiejś super różnicy. Przejdźmy dalej. Zobaczcie na to. Zniknęło pokrętło znane z modeli Volkswagena. Jak tutaj dotkniemy, światło automat. Samym dotknięciem nic więcej nie możemy zrobić, ale już będziemy naciskać. To jest, przeskakują światła z auto, na światła mijania, na światła postojowe i światło wyłączone. Tutaj już jako auto nie działa, a zobaczmy. Światła uniwersalne włączone. Nie wiem, co to są. Uniwersalne, postojowe, off. Uniwersalne. Światło mijania i światła przeciwmgłowe tylne. Przejdźmy na auto. Ok, mamy auto. Kierownica jest bardzo ładna, bardzo fajna w uchwycie, przyjemna podczas korzystania. Tutaj już przechodząc do deski rozdzielczej bardzo ładnie jest zaprojektowana. Te srebrne elementy fajnie korespondują z tym tutaj, z takim zamszem. Ta listwa też bardzo ładnie wkomponowana. Tutaj mięciutko, miękko, miękko. Tu przyjemnie, tu miękko, miękko. Super jest ten system pod względem jakości grafiki, płynności działania, rewelacja. Chociaż będę się go musiał dopiero chociaż trochę pouczyć. Audi Select Drive. Patrzcie, jakie grafiki ładne. To wszystko fajnie wygląda. Klimatyzacja.
Zobaczmy jeszcze ten auto. Wstecz, światła, widoczność. Bardzo ładnie to wszystko jest zrobione. System klimatyzacji, jak dla mnie Audi Q dwa. Tutaj mam wrażenie, że projektant nie wiedział, co zrobić z tym elementem. Stwierdził, a to wrzucimy przycisk start-stop, a tu wrzucimy kontroler głośności. Nie wiem, kto z tego będzie korzystać i jak, ponieważ jest, od kierowcy jest bardzo daleko ulokowany, czyli i tak będziemy korzystać tylko z kierownicy, no chyba że pasażer sobie będzie z niego dobrodziejstwa korzystać. System włączania i wyłączania lepiej jakby był tutaj, tak jak jest powiedzmy w Seacie, czy tutaj już nawet, albo nawet jak w Skodzie, tutaj. Tak jest trochę daleko, nawet dla mnie. Dźwignia z automatycznej skrzyni biegów tak specyficznie trochę wygląda. Nie jest to może dzieło sztuki jakieś, ale przyjemnie jest wykonana. Autohold jest, schowek jest, regulowany w dwóch płaszczyznach. Cup holdery, chyba też podświetlane. Tak, podświetlane ładnie. Bardzo ładnie wykonany schowek, jak to w Audi. Kieszenie boczne nie są wyścielane, są tylko pokryte taką gumą. Super lusterko, bezramkowe. Oświetlenie przeciwsłoneczne jest, LEDowe, szklany dach, czy też szyberdach. Bardzo wygodne fotele z pakietu S-Line. Bardzo wygodne. Dużo miejsca, bardzo przyjemnie się tutaj siedzi. Podoba mi się ta konsola. Kawał fajnego samochodu im wyszedł. Pod względem takim też stylistycznym. Nawigacja, telefon, jakieś radio. No nic, ruszajmy w drogę. Bardzo wygodny podłokietnik tutaj. Mięciutki. Tak to wszystko wygląda. Oświetlenie ambientowe we wszystkich drzwiach, z tyłu i z przodu. Spora gama kolorów do wyboru. Progi podświetlane S-Line. No zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda wszystko. Kolorów do wyboru jest multum, naprawdę multum. Nawet napis Quattro jest podświetlany w takim kolorze podświetlenia ambientowego, jaki sobie wybierzecie. Można to zmieniać, konfigurować. Super to wygląda, naprawdę super. Tu osobne jeszcze podświetlenie klamek w kolorze po prostu LEDowym, światła, światła LEDowego.
białego. Pięknie to po prostu wygląda wszystko. Jak to w Audi ostatnio bywa, dotykowe włączanie i wyłączanie podświetlenia w kabinie. Oświetlenia przeciwsłoneczne podświetlane, lusterka w osłonach przeciwsłonecznych. Podświetlane miejsce na napoje, podświetlana zapalniczka. Czuć, że mamy do czynienia z produktem klasy premium. Piękne grafiki, rewelacyjnie reagujący ekran na dotyk. Super. Rewelacja. Patrzcie, jak to wygląda. Pełne reflektory L E D owe typu Matrix, czyli większa ilość diod, dzięki czemu możliwe jest rozświetlanie i przyciemnianie poszczególnych sektorów. Zobaczmy, jak to działa w praktyce, może wy zobaczcie, bo ja już tym samochodem pojeździłem po zmroku i jakością pracy tych reflektorów jestem zachwycony. Kolejny raz jestem zachwycony. Już widzicie, jak rozświetlają poszczególne sektory, jak są rozświetlane. Jak jest rozświetlany obszar obok pojazdu, który właśnie nas mijał. Zobaczcie po lewej stronie na ekrany dźwiękochłonne, jak światło się rozświetla i przygasa w zależności od tego, czy jakiś pojazd właśnie nadjeżdżał. Rewelacyjnie świecą, świecą rewelacyjnie, równomiernie, nie ma jakichkolwiek przebarwień, punktów pustych, niedoświetlonych. Super, po prostu super światło. Mając na uwadze wygląd zewnętrzny, który jest wspaniały, środek, który jest równie ciekawy, który ma jakiś swój styl, koncepcję. Pytanie, jak tym samochodem się jeździ? Czy jeździ się równie dobrze, tak jak samochód wygląda? Czy jazda jest równie emocjonująca, pasjonująca i tak dalej? Czy są jakieś emocje w tej jeździe? Postaram się podczas tej prezentacji odpowiedzieć na tak zadane pytania. dwa zero T S I o mocy dwieście trzydzieści koni mechanicznych, moment obrotowy trzysta pięćdziesiąt niutonometrów.
E, przyspieszenie od zera do setki, z tego co pamiętam, sześć i pół sekundy. Prędkość maksymalna coś około dwieście trzydzieści trzydzieści trzy. Mówię to z głowy. Napęd quattro na cztery koła. E, w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów o siedmiu przełożeniach. Postaram się odpowiedzieć na zadane pytania, czy ten samochód kusi jazdą, czy ten samochód kupuje jazdą. Pierwsze co, rodzi skojarzenia bardzo z Q dwa. Coś tam się potwornie w Q dwa podobało, czyli układ kierowniczy. Bardzo szybki, bezpośredni i precyzyjny. Do tego w Q trzy, przepraszam, w Q dwa e, tych obrotów pełnych kołem kierownicy od skrajnych położenia było bardzo mało i tą lekkość, zwinność w jeździe tam bardzo się odczuwało. Tutaj jest podobnie, patrzcie, jak ten samochód mocno skręca. Robię tylko po pół obrotu, a zobaczcie, jak zdecydowane manewry są wykonywane. Zobaczmy, maksimum do lewej, czyli tak, mamy raz, dwa, dwa. Dwa obroty od oporu do oporu. Rzadko spotykane, rzadko spotykany rezultat. Bardzo szybkie ruchy. Reakcje ze strony układu kierowniczego na ruchy kierownicą. O, układ kierowniczy super. E S P się. Stabilne, stabilne są. pięćdziesiąt na godzinę nieco. Bardzo posłusznie podąża. Bardzo płynnie, szybko, niezauważalnie są zmieniane biegi. Reakcja na kickdown natychmiastowa i to zbija solidnie po kilka biegów w momencie. Będzie okazja teraz, dajmy wsteczne. Zobaczcie, jak dobrej jakości kamery cofania są. W ogóle kamery, nawet nie cofania, bo z przodu też ta i, i boczne. Jak dobry obraz, ale na teraz wróćmy do cofania kamera. Rewelacyjnej jakości obraz, rewelacyjnej. Dawno nie widziałem tak dobrze e, odwzorowującej otoczenia kamery z taką ilością szczegółów, detali. Zobaczmy, jak przednia. Przednia to samo. Super. Rewelacja. Rewelacja. Sama pozycja, same fotele. Rewelacja. Jak to w Audi S-Line. No. Nie ma się do czego przyczepić. Pomimo tego, że nie ma elektryki, fotele bardzo dobrze podpierają, bardzo dobrze podpierają ciało. Są bardzo wygodne. Przez to, że w środku jest alkantara, to super utrzymują ciało.
Na boki również bardzo dobrze podpierają, zagłówek przyjemny, miękki, no jak to w Audi, no. Wyposażony w pakiet S-Line oczywiście. Nadkoli na normalnej nawierzchni jest bardzo dobra. Nic nie słychać. W ogóle auto samo w sobie jest dobrze wyciszone i nawet tych samochodów, które, którymi się mijamy, nie słychać w środku, w kabinie. Przy wyłączonych systemach audio i, i lawie w ledwo co po prostu pracuje. Przyjemnie się trzyma tą kierownicę, bardzo przyjemnie. Szkoda, że ostatnio te kierownice nawet w Porsche, w Macanie jak oglądałem, są takie po prostu plastikowate. Ta skóra już nie jest taka fajna, mięciutka, jak to zwykło być jeszcze w modelach poprzedniej generacji. Wszystko takie trochę bardziej plastikowate zaczyna być w dotyku, ale przyjemnie się bardzo trzyma. Bardzo przyjemna, ergonomiczna. Łopatki, no, ale mogą być większe rozmiarów, ale też nie ma co narzekać. Teraz po jakichś takich wertepach jedziemy. Kamera widzę, że drży, ale mam nadzieję, że obraz będzie na tyle dobry, że będzie się można było spokojnie oglądać. Zobaczmy, ten próg zwalniający. O. Jednak dobre zawieszenie jak jest, no to nawet przy niskoprofilowych oponach sobie radzi. Oczywiście z aktywnym zawieszeniem byłoby dużo lepiej. Przechodząc do podsumowania testu Audi Q trzy Sportback, e, świeżynki tak naprawdę. Oddać trzeba jedno, samochód jest świetnie wykonany, świetnie spasowany. W sumie to jest jako jedna cecha. Materiały może nie są topowe jak na Audi, jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą i tak dalej. Fajnie, że tu jest jakiś taki zamsz, alcantara i tak, takie połączenie jakichś elementów, no nie wiem, czy to jest metal ozdobny. Wszystko jest super wkomponowane. Poza jednym tutaj elementem, gdzie jest system włączania, wyłączania silnika i sterowania głośnością i stacjami po, za pomocą pokrętła, czyli panel pomiędzy przyciskami od świateł awaryjnych i tak dalej, i tak dalej. Do meritum. Świetny układ kierowniczy, super bezpośredni, precyzyjny, tylko dwa obroty od skrajnego położenia kół. Coś, co mnie zachwyciło w Q dwa, tutaj jest to samo. Świetnej jakości grafika, reakcja na dotyk systemu multimedialnego, klimat wnętrza przez te podświetlenia, nawet system, yy, napis Quattro jest w kolorze takim, jaki sobie kolor, ambient wyświetlimy, wybierzemy kolor ambientowego wyświetlenia, podświetlenia tych elementów l E D-owych.
Wirtualne zegary o świetnej jakości obrazu. Wspaniale, e, profilowane fotele. Super, e, przytrzymują ciało, są wygodne, człowiek w nich się nie ślizga. Rewelacyjne światła L E D-owe typu Matrix. Świetnie działająca skrzynia biegów S-Tronic. Super działający napęd Quattro. Same superlatywy na ten moment. Bardzo fajnie leżąca w dłoniach kierownica. No i zobaczcie, ten silnik się zabiera. W trybie Eco jesteśmy. I dźwięk turbiny. Super. E, samochód w tej konfiguracji zaczyna się od ceny dwieście tysięcy w pakiecie S-Line i tak dalej. dwieście trzydzieści koni, dwa zero T S I, dwie, e, Quattro napęd, sk-, automatyczna skrzynia biegów. Plus jakieś dodatki, tak myślę dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści. W takiej fajnej konfiguracji. Cena z jednej strony wysoka, z drugiej typowa dla tego segmentu. Wyposażenia, jakości i tak dalej. Z tego co wiem, to jest rabat do trzydziestu pięciu tysięcy złotych na ten samochód. W cenie dwieście, a nawet lekko poniżej, jest to dla mnie okazja. Naprawdę jest to okazja. To, jak tym samochodem się jeździ przyjemnie. Jak, e, komfortowy on jest zarazem. Taki lifestyle'owy. Oczywiście z tyłu nad głową ma mało przestrzeni, bagażnik pięćset trzydzieści litrów, a wydaje się, że nie do końca jest to pięćset trzydzieści. Nie kwestionuję wartości podawanej przez katalog, ale po prostu odbiór jaki tego jest. Samochód bardzo przyjemny, przyjazny, którym chce się jeździć, który sprawia mnóstwo frajdy z podróżowania. E, co do spalania, jeżdżąc bardzo spokojnie, da się uzyskać w trybie Eco sześć i pół mniej więcej w trasie. Teraz mam wyzerowany w granicach sześć trzy mi pokazuje. Może nawet trochę mniej. Ten samochód musi się dopiero dotrzeć, ten silnik. Jeżdżąc bardzo dynamicznie, tak jak nim jeździłem przez cały okres, mam średnią czternaście litrów, ale jest to z przebiegu stu trzydziestu kilometrów po samym mieście, gdzie głównie to była jazda w trybie Dynamic z solidnym wciskaniem gazu. Mówię wprost. Samochód nie był oszczędzany pod względem korzystania z jego osiągów. Zawieszenie standardowe, super pracuje, cicho, bardzo dobrze amortyzuje, komfortowe jest, a przypominam, że mamy felgi o średnicy dwudziestu cali. O profilu bodajże dobrze pamiętam czterdzieści. dwieście pięćdziesiąt pięć na czterdzieści dwadzieścia. Wszystko super zmontowane, przyjemne w dotyku. No, super, po prostu bardzo, bardzo fajny samochód. Zastrzeżenia tylko co do ilości miejsca nad głową.
I tak naprawdę, a no, asystent pasa ruchu coraz gorzej ostatnio w Audi działa. Tutaj też praktycznie nie działa niż działa. Mówiąc wprost. Schowki niektóre są z tyłu są niewyścielane, z przodu jest tylko jakaś tam guma. Super podświetlenie zrobione, tak jak już to powtarzałem, napis tego Quattro. A, coś, może to jest mój błąd. Nie znalazłem opcji, aby klimatyzacja, e, zmiana temperatury następowała e, synchronicznie dla kierowcy i pasażera. Coś, co mi się nie podoba tutaj. Poza tym, no wszystko pięknie dopieszczone, te kliknięcia wszystkie, no to jest Audi, po prostu to jest Audi. Tutaj wszystko jest dopracowane. Super samochód, przepiękny, małe Q osiem. Mnie ten samochód kupił. Jeżeli Was również kupuje, przekonajcie się sami. Udajcie się do salonu. To by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, subskrybowania mojego kanału, oglądania pozostałych filmów i śledzenia mojej działalności. Komentujcie to, jeżeli Wam coś się podoba, nie podoba, nie podoba. Wszelkie uwagi, w szczególności te konstruktywne, są bardzo mile widziane. I to by było na tyle. Przechodząc już, jeszcze wspominając de facto o ostatnich kwestiach, które można uznać za wady. Przy dynamicznej jeździe, tak jak ja się poruszałem tym samochodem, średnie spalanie na poziomie trzynastu litrów. Wystarcza to, mając na uwadze pojemność baku, na jakieś czterysta pięćdziesiąt pięćset z hakiem kilometrów na pełnym tankowaniu. Teraz pokazuję pięćset siedemdziesiąt po zatankowaniu do pełna, ale dosyć spokojnie jechałem ten kawałeczek. Także myślę, że realnie to będzie pięćset z hakiem zasięg. To jest minus. Minusem na pewno może się okazać koszt utrzymania tego samochodu przy takim spalaniu przy dynamicznej jeździe. Kolejna rzecz, nisko unosząca się klapa bagażnika, o którą dwa czy trzy razy uderzyłem głową, dokładnie o zamek, także na to trzeba uważać. Pozostałe rzeczy, które by mi ewentualnie tutaj jeszcze nie pasowały w tym samochodzie, ilość przestrzeni nad głową na tylnej kanapie, ja się nie do końca mieszczę nad głową, także to też jest minus. No a reszta, no to już same pozytywy, same pozytywy. Ciężko mieć większe zastrzeżenia do tego samochodu.